I już nagrywam.
Powiedz, czy lagi są.
Czekaj to. A ja mam małpa? Nie ma.
Lagi są?
Nie ma.
No to dobrze.
Czekaj, sprawdzę, czy jest PvP.
Ouch, ouch, nie ma. Wow.
Nie.
Dobra. Trzeba teraz, mamy
Ja idę po glinę. Ja idę po glinę.
do wykorzystania jedno drzewo. Dobra, idziemy. Ja zetnę drzewo. Potem zasiejemy.
A ja się ukryję. To ja robię już swoją kryjówkę.
Czekaj. Już zacznę
Dobra, ja już jestem ukryty. Robię <laughs> system <laughs> Ja robię system tuneli.
pod tą ziemię. Lol.
Spokojnie. Ty, węgiel znalazłem! <laughs>
Uhu.
Ej, węgiel znalazłem.
<laughs>
Ej, ty stoisz w miejscu?
Teraz nad tobą stoję.
To dobrze. No co jest?
Patrzę, co zrobisz.
A, woda!
Ouch, muszę drzewo.
Gdzie ja jestem?
<laughs> Ja ci ją wlałem.
Ej, węgiel znalazłem.
No to dobrze. Czekaj, ja go zaraz wykopię, już idę z kilofem. Tylko wezmę ten, żeby zasiać kolejne drzewa. Skampię się tutaj. Strzel taką ładną fotę tutaj, ej. Ła! Uf.
Co?
Nie, mam zasiekę, druga.
Czekaj.
Oby gdzieś.
Uśmiechnij się.
I...
Co jest?
Czekaj, bez tego.
A teraz nagrywam. Czekaj, jeszcze raz.
Bu.
Uwaga, drugi albo nie będę robił już.
Dobra. Już mamy drzewo, ten. O, to już zasieję kolejne. Tu. Jeszcze jedno tutaj, nad tą chałupką. Ja wiem, o.
Wyjdź za mnie. Wyjdź za mnie. A!
Dobra. O, dziękuję. Masz drzewo.
A masz.
O, <laughs> nie, co ty zrobiłeś? Zasieję, żeby było, znaczy tu drzewo będzie, o. Tutaj zawsze najlepiej kryjówkę robić, bo tutaj to coś robi jako dach. A tu będę się rozkopywał.
<laughs> Jeszcze mam przygodową mapę.
No, fajno kaktusem kopiesz.
<laughs> O, czym?
Wow.
Kaktus najlepszy.
Ej, właśnie, jak ktoś ten ma jakiegoś dobrego serwa, żeby z potworami grać, to pisać, nie? Yo.
No.
Bo komputery na to nie pozwalają.
Uwaga! Uuu!
Wow, co ty robisz?
Kombo.
Dobra.
<laughs> Ej, no kurde.
Wow, wow, wow. Węgiel! Wykopię go, czekaj.
Wągiel. Czekaj, to ja go wykopię ręką.
Czekaj.
Ziemią go wykopię.
Nie, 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 nie kop, bo się zmarnuję.
Bo wiem, bo rozwalę. Ej, to ja idę szukać lądu, żegnaj.
Nie!
<laughs> Żegnaj.
Nie, bo tak prawo. Nie, bo tak prawo mówi nie. Nie można.
Żegnaj! Bo może się kiedyś jeszcze zobaczymy.
No cześć.
Kurde, jak tutaj głęboko. Lol? Ale głęboko.
Ja wykopię ten węgiel.
Jeszcze nic nie widzę, fajnie.
Jak ty nic widzisz?
Żadnego lądu. Oprócz ciebie. Czekaj, zrobię fotę.
Cześć. Cześć. Tęskniłeś?
Dobra, jest fota. Jest?
Uhu.
Jest już screenshot.
A jaka to mapa przygodowa?
Ty, widzę! Widzę ląd! Ląd na horyzoncie.
A jaka mapa przygodowa, że są przygody?
Znaczy nie przygodowa, tylko Escape Craft, czy jak to się nazywało. Może masz różne pułapki i tak dalej.
A, no wiem, wiem, wiem.
Ej, widzę ląd!
To też nagram, to kolejny odcinek będzie po tym, nie?
No, ej, widzę ląd na horyzoncie.
Ale nie, bo to prawo nie pozwala na to. To nie ma zabawy. Musimy tutaj przetrwać, na tym.
I tak jak zrobimy kopalnię, to będzie tak szła aż do tego. Aż do lądu.
Ta, tunel. Czekaj, mam tu plan, że będzie może tutaj taki dom. Dobra.
Wracam! Uhu, witaj.
Na razie to rozkopiemy.
W końcu ziemia!
<laughs> Ja węgiel tylko.
<laughs> Kolej, jaka w ogóle?
Uhu.
Nie czuję, a drzwi gdzie?
Wingl. Nie, bez drzwi na razie, szkoda drewna.
<laughs> A! Spadłem. <laughs> Nie będę spadać teraz.
Odejdź, idź sobie, idź sobie. Tutaj masz schodek. Tu masz schodek.
O!
Won.
<laughs> Kurde.
Won. Bo kapciem
Nie ma co robić, szczerze. Ej, ty już ściąłeś to?
A no poczekaj,
No.
to zróbmy taką, to się patrzy, jak ja tutaj w ogóle pracuję w pocie czoła. Chodź.
No to, ej, to czekaj, to ty pracuj, ja będę cię tutaj kręcił tutaj.
Dobra.
Jeszcze mów coś do widzów, żeby nudno nie było. Ach.
Opowiem wam kawał.
<laughs>
O, cześć. <laughs> Dobra, kopiemy. Mówi, żeby nudno nie było. Dobra, czekaj. <laughs> Weź się nie śmiej.
Nuda. <laughs>
<laughs> Trzy razy nie dziękujemy. Czekaj, muszę tego cobblestone'a rozkopać.
To jest, czekaj, tak sobie. Zrobię ujęcie takie.
Wow, gdzie?
<laughs> Uwaga, plan. Herobrine tam pracuje. Pokażę wam. Uhu. Patrzcie, Herobrine.
A!
I sobie.
Boza!
Ej! Dobra, czekaj. Ja muszę ten kamień rozkopać.
Chodź tutaj. Sami jesteśmy, chodź. No chodź tutaj, sami jesteśmy. Ej, dobra, czekaj, bo trzeba zrobić... O, owcy nie ma żadnej też.
Bo nie ma zwierząt.
No szkoda.
Mogę ustawić, ale potem. Bo tam by się na lądzie respiły innym.
No.
Ej, co ty odwalasz?
Ja? Uderzyłem się właśnie. No, uderzyłem się kaktusem. Ej, kurde, ja... Dobra, ja tutaj wyjdę. Jakbyśmy... Ej, kurde, co zrobić?
No bo ja tutaj robię taką podłogę, żeby zaoszczędzić kamienia. Chodź.
To teraz nie wyjdę. <laughs> Czekaj.
No to masz piaskiem się podsać. No.
Mam dużo piasku, kurde.
Kapsu.
<laughs> No nie.
Zrób schodek. No.
Mam schodek.
Byłaś.
<laughs> No nie.
Ja to zabuduję.
Co za zgranie.
No. Jest ładnie. Ej no, ej, nie podchodź mi. Wow, wow.
Czyli to...
No.
<laughs> Piwnicę zróbmy jakąś.
Właśnie się kamień skończył, czekaj. Trzeba rozkopać trochę tego piasku.
Ej, ty masz trzcinę?
Co?
Ej, ty masz trzcinę?
No tak, ten, siejemy tutaj.
Ej, tutaj to ja ten zasieję.
No ona już jest zasiana.
Ej, to jest cała? Gdzie ją dałeś jeszcze?
Weź glinę pokop. Ja idę ten.
Dobra.
<clears throat> Nam chałupkę.
A daj dwa patyki, żeby sobie zrobić ten łopatę.
Nie musisz łopaty na razie.
Ej, nie lubię cię.
Ciebie też.
Głupi głupek jesteś.
<laughs>
Ej, a tak dalej, to tutaj jest ten, to tutaj jest wągiel.
Odrodziliśmy się razem. Nasz samolot się rozbił.
No.
<laughs> Apokalipsa przeszła cały świat i została tylko ta wyspa. Dobra. Czekaj, ja kopię super ekstra kopalnię. Na patyki muszę przerobić trochę. Może później jak wytrzaśnie się jakąś lepszą maszynę czy coś, to nagram z potworami. Oh yeah.
Tak.
Dobra.
I jak się zrobi już ten... I jak się zapłacimy wszystkie rachunki za prąd i tak dalej, to ten...
Albo... O, co ty?
<laughs>
O, patrz, nieskończone źródełko.
Ej.
Ale jajca. Ej, czekaj, tu będzie takie jacuzzi.
Ale tutaj właśnie zrobiłem specjalnie, żeby ten...
O. O, weź, ja idę.
Żeby wydobyć to.
A? Ej, po co? Ej, nie lepiej to odwodnić, tylko w wodzie wydobywać? Czekaj, zaleję ci kanciapę. No. Zepsułeś.
Ej! <laughs> No kurde.
O.
Idioto.
Oh yeah.
Ja nie lubię cię już. Kurde, teraz nie mogę wyjść.
Dobra. Czekaj, zrobię takiego ładnego kwiatka przed wejściem. Uuu, o, ale skromne.
Dobra.
Kurde, źle zrobiłem.
Idę kopać kopalnią.
Działa!
Może kiedyś się stąd wydostaniemy.
Ta, na pewno.
Z odludnej wyspy.
Zasady nie pozwalają.
Nie pysku.
Ale 18.
<laughs> Słuchajcie, ja tu mówię. Czekaj, teraz też zbieraj ziemię, to będziemy robić pola uprawne.
No ciemno się robi.
O! Uciekam.
Po co? To ja się tutaj zamuruję i będzie fajnie, dobra?
Nie. A ja idę kopać w pocie czoła.
Ta, pocie czoła.
Potem może znajdę jakąś jaskinię, tu wiesz.
Herobrine jest za tobą.
<gasps> O, nie ma.
Ej, co to jest?
A!
<laughs>
Kopalnię kopię.
Ej, czy ja tutaj zrobię jakieś drzwi?
To czekaj, to już piecyk zbuduję.
Z ziemi zrobię najlepiej, nie? <laughs> Ziemiankę zrobię.
Piecyk zbuduję. Ja piecyk zbuduję. Przepalimy glinę. Ale skromny dom na odludnej wyspie. O, co ty robisz?
Ta, dom. Ty widział dom.
O, o, ouch.
Au, kurde. Boli.
Nie, patrz, jaki piękny zachód słońca. Chodź, chodź szybko. Czekaj, strzel mi fotę.
<laughs>
Albo patrz, jak żongluję, czekaj, na zachodzie słońca.
Czekaj. Jest. Czekaj, bo żeby cię mama widziała, nie?
Była fota?
To czekaj, tak. Pokaż.
Uśmiech.
<laughs> Pocztówka będzie. <laughs>
Dobra.
No znów się ścięło.